Sponsorem materiału jest Black Monk Games, polski wydawca gry fabularnej Pendragon, osadzonej w świecie legend o królu Arturze i rycerzach Okrągłego Stołu. Nie pozostawia najmniejszej wątpliwości, że legendy arturiańskie odcisnęły niesłychanie silne piętno tak na literaturze, jak i kinematografii, a również na samej popkulturze. Każdy zna takie nazwy jak Excalibur, Merlin, a wielu kojarzy również Panią Jeziora czy Morganę Le Fay. Co również kluczowe to fakt, że same legendy mają długą i skomplikowaną historię, ich źródła nikną w mroku dziejów, pozostając nie do końca jasne, sięgając tak po pogańskie korzenie Wysp Brytyjskich, jak również po chrześcijańskie motywy i rycerskie wartości, a to wszystko ma szansę wybrzmieć w różnych wersjach tych opowieści. Z drugiej strony mamy choćby takiego Thomasa Malory'ego, który w 1485 postanowił posortować, wyselekcjonować i skompilować legendy, a następnie pozbył się większości elementów nadnaturalnych. Co brzmi dosyć karkołomnie, biorąc pod uwagę choćby taką postać, która jest kluczowa jak Merlin, ale to już moje zdanie, o które Thomas Malory mnie nie pytał. Malory za cel postawił sobie skupienie się na legendach arturiańskich jako sposobie na szerzenie opowieści o rycerskich cnotach, na wzniesieniu monumentu męstwa, a nie pomnika fantazji i dziwności, chyba że te miały na celu podkreślenie religijnego charakteru. W ten oto sposób kilku różnym potworom udało dostać się do arturiańskich legend Malory'ego. Przeszły one przez bufor kościelny i dlatego też warto jest się im przyjrzeć. Ja jestem Refur, to jest kanał Narrator, ty natomiast zostań na chwilę i posłuchaj o chrześcijańskich potworach legend arturiańskich. Bestia poszukiwań. Bestia poszukiwań sama w sobie nie ma zbyt wiele wspólnego z chrześcijańskimi motywami, aczkolwiek stanowi ona sobą wyżyny ukazania rycerskiej cnoty, oddania sprawie, nawet gdy ta skazana jest na porażkę. Oto bowiem, wedle legendy król Artur razu którego położył się spać nad strumieniem lub fontanną, by obudzić się przez nadciągające nad potok stworzenie nie z tego świata. Podłużne, centkowane ciało miało mieć głowę węża, nogi lwa oraz kopyta jelenia. Jednocześnie z jej trzewi wydobywać się miało przerażające szczekanie lub skowyt, którego źródłem miał być brzuch wypełniony własnym potomstwem. I ujrzał król jelenia uwięzionego, a konia jego martwego, posadził go przy źródle i tam zamyślił się. A gdy tak siedział, wydawało mu się, że słyszy odgłosy psów, w sumie 30. I wtedy król zobaczył zbliżającą się do niego najdziwniejszą bestię, jaką kiedykolwiek widział lub o której słyszał. Bestia poszła do źródła i napiła się, a w brzuchu bestii rozległ się hałas podobny do polowania 30 par psów.
Lecz przez cały czas, gdy bestia piła, w brzuchu bestii nie było żadnego hałasu. I tak bestia odeszła z wielkim hukiem, co bardzo dziwiło króla. I będąc pogrążony w wielkich myślach, w ten sposób zasnął. Króla Artura odnajduje król Pelinior, ojciec Sir Percivala, i tłumaczy mu, jak to od 12 miesięcy podąża jej szlakiem na próżno, tracąc przy tym konia. Wyposażony w nowego wierzchowca Pelinior rusza dalej, a gdy ten umrze, jego misję przejmie Sir Palamides, rywal Tristana o względy Izoldy. Wedle jednej z wersji legendy, bestia poszukiwań miała zrodzić się ze spółkowania damy z samym diabłem. Oto bowiem pewna księżniczka bardzo chciała, by zakochał się w niej jej własny brat. Demon obiecał jej to, gdy ta pójdzie z nim do łożnicy. Brat ostatecznie zostaje oskarżony o gwałt i stracony, dama zaś okazuje się być w ciąży. A tutaj wychodzi drugi główny motyw bestii poszukiwań, którym jest wchodzenie w konszachty z diabłem, a tego będzie tylko więcej. Koński bies. Kolejna historia również zaczyna się od śpiącego rycerza, lecz tym razem jest nim Sir Percival, pierwszy z poszukiwaczy Świętego Grala, a wszystko dzieje się, ponieważ w pojedynku z Białym Rycerzem zgładzony zostaje rumak bohatera. Rycerz płacze za swoim wierzchowcem całą noc, by w końcu paść ze zmęczenia. Budzi się na polanie w towarzystwie pięknej kobiety, która obiecuje mu najwspanialszego rumaka, jeśli tylko rycerz przysięgnie jej wierność. Cóż to za wspaniały zbieg okoliczności, przecież to jest dokładnie to, czego potrzebuję, mówi Sir Percival. Co złego może się stać? Kwituje. Gdy Sir Percival składa kobiecie przysięgę, ta znika pośród drzew, by powrócić z wielkim, silnym, wspaniale oporządzonym czarnym rumakiem. Sir Percival dosiada go i w ciągu chwil dosłownie paru przebywa podróż, która normalnie trwałaby 3 dni, aż w końcu dociera do wzburzonej rzeki. Percival próbuje zatrzymać konia, lecz ten go nie słucha, najprawdopodobniej chcąc wciągnąć rycerza pod wodę. Widząc swoją rychłą zgubę, Percival wykonuje dłońmi znak krzyża, na co koń zrzuca jeźdźca i wskakuje do rzeki, w której znika, by pozostawić po sobie buchające na falach płomienie. Wtedy to rycerz zdaje sobie sprawę, że tak kobieta, jak i koń byli diabłami. Poleca się Bogu i modli się o siłę, by unikać pokus. A okazja do tego przyjdzie bardzo szybko, ale o tym zaraz. Motyw złego konia, który zwodzi i topi swojego jeźdźca, jest bardzo popularny pośród ludów germańskich, a szczególnie na Wyspach Brytyjskich, choćby w postaci irlandzkiej i szkockiej kelpii lub istoty imieniem Glasztyn z wyspy Manx. Nic dziwnego więc, że znalazł swoje miejsce również w legendach arturiańskich. Diablica.
Kolejna opowieść o Percivalu znajduje go na wybrzeżu, na którym spotyka on kobietę na wielkiej łodzi. Dama jest wspaniałej urody i po jej zdobionej sukni widać, że nosi się bogato. Kobieta opowiada rycerzowi o swoich kłopotach i błaga go, by ten walczył w jej imieniu. Sir Percival, jak przystało na rycerza, obiecuje świeżo poznanej kobiecie swoją pomoc i wsparcie. I wiecie co? I równie dobrze mógłby już nie mieć ręki. Spotkanie jest na tyle owocne i interesujące, że dama każe swoim ludziom rozstawić namiot i zaprasza Sir Percivala na wieczerzę zakrapianą winem, która ostatecznie kończy się w łożnicy. Wielki mebel z baldachimem zostaje przyniesiony, a kobieta kładzie się w nim. Zanim jednak dojdzie do czegokolwiek, zanim Sir Percival wyskoczy z ciuchów, spojrzy on na swój miecz, atrybut cnotliwego rycerza, i wielcu ujrzy kształt krzyża. To przypomni Percivalowi o jego honorze i przysięgach złożonych przed Bogiem. Rycerz ponownie wykonuje znak krzyża, a łożnica unosi się w górę i w dół, po czym wraz z kobietą znika w kłębie dymu. Czyżby zdrowaśka była metodą antykoncepcji akceptowaną przez Kościół? Nie pozostawia żadnej wątpliwości, że opowieść ta ma być przestrogą przed sypianiem z obcymi, przed niechrześcijańskim sięganiem po kobietę, z którą nie ma się ślubu, choć ciekawym elementem jest tutaj poczucie winy, które pojawia się jako przestroga w pół do bycia skuszonym. Wielki wąż. Nasz ulubiony Sir Percival na swej drodze spotka kolejną poczwarę z piekła rodem, choć tym razem nie będzie to najokropniejszy potwór, jakiego znali średniowieczni pisarze, czyli kobieta. Podróż Sir Percivala w poszukiwaniu świętego Graala doprowadza go na wielką górę, otoczoną z większości stron przez morze, a pełna jest ona dzikich zwierząt. Schodzi z niej na swym koniu, wkraczając w dolinę, a robiąc to dostrzega dziwny widok. Oto wielki wąż niesie w swej paszczy młodego, martwego lwa, a za nimi podąża drugi kot, nawołując i rycząc za swoim pobratymcem. W końcu lew dogania gada i rozpoczyna bój. Sir Percival dobywa swojego miecza, dołącza do walki i zgładza węża, odcinając mu łeb. Lew z wdzięczności poczyna łasić się do rycerza, lizać go po dłoniach i siadać przy nim niczym pies, a następnie rusza za nim i w nocy kładzie się spać u jego boku. Wykorzystanie węża zamiast smoka w legendzie jest dość ciekawym wyborem, tak długo jak nie pamiętamy o religijności Malory'ego. Drugi ciekawy wybór to wykorzystanie gigantycznego węża i lwów, które wedle mojej wiedzy nie występują na terenie Wielkiej Brytanii. Jako że sam lew w legendach występuje stosunkowo często jako symbol honoru, ale również wyzwania, istnieje teoria, jakoby mowa była tak naprawdę o rodzaju rysia lub dzikiego kota, którego już dzisiaj nie uświadczymy. Demon z Kurhanu. Tym razem opowieść skupi się na poczynaniach Sir Galahada, nieślubnego syna Sir Lancelota, w czasie jego poszukiwań Świętego Grala. Wtedy to ma on usłyszeć o artefakcie, tarczy, której używać może tylko człowiek do tego przeznaczony, inaczej umiera on w ciągu 3 dni. Tarcza ta miała należeć do króla Evelake, który z kolei otrzymał ją od samego Józefa z Arymatei.
Galahad rusza więc, by ją odnaleźć. Znajduje kurhan nawiedzany przez ducha złego heretyka. Galahad mężnie unosi kamień nagrobny, spod którego wyskakuje ohydna postać podobna człowiekowi, najohydniejsza, jaką kiedykolwiek rycerz miał okazję zobaczyć. Pierwszą reakcją Galahada jest pobłogosławić potwora, którym okazuje się sam szatan. Wyobraźcie sobie, że wyskakujecie na swojego wroga z zamiarem co najmniej obicia mu twarzy, a ten do was: bądź błogosławiony i płodny, niech twoje dzieci chodzą szczęśliwe i z brzuchem pełnym nutelli. No ciężko potem jest przejść do przemocy. Tak też było i w tym przypadku. Ten odpowiada: otacza cię tak wielu aniołów, że moja moc nie ma na ciebie wpływu. Wróg znika, pozostawiając Galahada sam na sam z opancerzonymi zwłokami heretyka, które następnie zostają usunięte z pobłogosławionej ziemi. Ponownie potwór zostaje wykorzystany jako sposób, by pokazać, jak świętym człowiekiem był bohater opowieści. A jeśli zastanawiacie się, co z tarczą, czemu nagle zwłoki są opancerzone i szukacie odpowiedzi na mnóstwo innych różnych pytań, to pretensje powinniście kierować do Malory'ego. XV-wieczne, średniowieczne teksty są momentami bardziej chaotyczne niż SMS-y od kumpla w sobotę o 2 nad ranem. Na szczęście późniejsi twórcy legend arturiańskich dosyć rzadko używali wersję Malory'ego jako inspirację do swych opowieści, co efektywnie oznaczało, że spora część magii i potworów miała okazję wkraść się z powrotem. Być może Malory miał nadzieję, że jego wersja będzie tą ostateczną, chrześcijańską, jednak tak samo jak choćby z Robin Hoodem, okazały się one zbyt obszerne, aby ujął je jeden autor. A jeśli wy chcielibyście dołożyć swoją cegiełkę do legend arturiańskich, to nie może się lepiej składać. Gra fabularna Pendragon toczy się w blasku i chwale arturiańskich Brytanii. Pozwala wcielić się w postacie podążające za sławą, toczące boje na śmierć i życie, krzyżujące ostrza mieczy z bezwzględnymi przeciwnikami oraz walczące o miłość i sprawiedliwość w brutalnych realiach średniowiecznego świata. Stań do walki, aby uwolnić świat od zła i niesprawiedliwości, albo wykorzystaj swą potęgę i władzę, aby uciskać słabszych i siać zamęt. W podręczniku głównym znajdziecie wprowadzenie do świata króla Artura, pełne zasady tworzenia postaci, szeroko opisane zasady systemu gry Pendragon oraz generator heraldyczny umożliwiający stworzenie herbu unikalnego dla każdego rycerza. I to tyle na dzisiaj. Jaka jest wasza ulubiona wariacja na temat legend arturiańskich? Jaki film, książka, serial czy komiks zapadły wam najbardziej w pamięć? Na odpowiedzi czekam w komentarzach pod filmem. Do usłyszenia. Cześć!